Hola, hola, buenos dias, buenos, buenos. Jest kilka po szóstej. Dzisiaj poranna pobudka, bo dzisiaj jedziemy na Wyspy Różańcowe, a konkretnie na India, a konkretnie na Isla Grande, czyli na Wielką Wyspę Różańcową. Także dzisiaj dzień chillowania. Plan taki: do Cartageny, do portu, potem z Cartageny, z portu mniej więcej godzina dwadzieścia szybką łódką na Isla Grande. No i potem chill. Chill, będziemy sobie snurkować, nurkować, to co się da, żeby zobaczyć świat. Świat podwodny tutaj w Kolumbii, bo to co widzieliście w ostatnich nagraniach, do których zachęcam, jak jeszcze nie widzieliście, właśnie z woliery, z parku ptaków, największego parku ptaków, jest wszystko dostępne u mnie na kanale, także jak nie widzieliście, to serdecznie zapraszam, a żeby nie przedłużać, zobaczcie, jak to wszystko będzie wyglądało dzisiaj. Adios! Witam z portu w Cartagenie, właśnie żeśmy dojechali. Widzicie wieżowce za mną. <clears throat> No i płyniemy na Isla Grande, czyli największą z wysp różańcowych. Wszystkich tych wysp generalnie jest dwadzieścia siedem. A sama nazwa pochodzi od różańca, bo podobno jak się na nie spojrzy z góry, wyglądają po prostu jak paciorki różańca. Natomiast to warto było na goglach albo gdzieś na materiałach z drona dokładnie, dokładnie zobaczyć.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.
No i po tym dość ekscytującym, szybkim rejsie dotarliśmy do Isla Grande. Tak się prezentuje. Tutaj mamy strefę chilloutu. Można się położyć. Muzyczka w tle. No i jest kilka godzin na odpoczynek.
Poszedłem trochę bliżej tej plaży, żeby wam pokazać, jak ona wygląda. Widzicie za mną doskonale. Taka wycieczka naprawdę typowo na chill out. O, fala mnie zalewa. Do czternastej mamy jeszcze czas, więc jeszcze mamy cztery i pół godziny luzu. Co ważne i warto wspomnieć w cenie. Tutaj tej wycieczki również jest rejs wokół tej wyspy, wyspy Isla Grande. E, rejs odbywa się od dziesiątej, czyli za niedługo. A sama wyspa jest zamieszkała przez około tysiąc mieszkańców. Zresztą zaraz próbuję się rozeznać, jak to wygląda. Zobaczcie z przodu. No i oczywiście nie omieszkam wam pokazać również, jak to wygląda pod wodą. Ale dzisiaj są duże fale. Może być kłopot, ale to się okaże.
Tak jak sami widzieliście, tutaj rafy nie uświadczycie. <laughs> Nie ma szans. E, no jedyne co ewentualnie buty do wody by się przydały w niektórych miejscach. I no, jest trochę kamieni, ale to też nie jest tak, że nie wiem, są jakieś jeżowce czy coś. Tak o po prostu, nie informuję was, że jak macie miejsce w bagażu, to możecie wziąć. Idę zobaczyć, jak to wygląda z drona z góry.